Hej, z tej strony Draconager i witam was w dwudziestym siódmym odcinku serii Zagrajmy w Iconoclasts. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy z Tegan, Tigen, nie jestem pewien, jak się czyta to imię. Jest ona e, członkinią Chemico Kontry. Ona też współpracowała z bratem Robin. I w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się co nieco na temat pewnego incydentu, można tak to określić, e, który właśnie Elro spowodował. Muszę przyznać, że mnie się to zaskoczyło. Fabuła tutaj jest po prostu prima sort. No dobra, kontynuujemy poszukiwania brata Robin. Odblokowaliśmy sobie wcześniej drogę. Dobra, hmm. Wow, udało mi się obronić przed tym. Hmm, okej, to się będzie powoli... Oj, liczę na to, że klucz zabije jednym uderzeniem, ale nie tym razem niestety. Hmm, dobra, chwileczkę, niech się tutaj rozejrzę najpierw. Okej, naładowanie jest stałe. To chyba dobrze. Hmm. Hmm. To może jednak nie jest stałe. I poza tym, czyżbym nie musiał tutaj póki co dostać? Wiele na to wskazuje. <laughs> Jednak to nie jest stałe, tylko po prostu długotrwałe, bym powiedział. To taki teges. Hmm. Przecież póki co tam się nie dostanę. Chociaż no mogę spróbować jeszcze raz, ale jestem niemal pewien, że póki co nie mam na, na co liczyć. Oj, za słabo. Tak mi się śpieszyło i... Dobra. Opuścili do końca. Prawdopodobnie.
A nie, dostanę się tutaj. Dobra. Zaczęło trochę pokombinować. No i mamy metalium, zawsze się przyda. Okej, kolejna skrzynka z głowy. To lubię. Dobra, wyżej. Jak wygląda mapa? W ten sposób, okej. Okej, tutaj naładować wicę. Mamy klucz. To się wydaje zbyt proste. No właśnie. Potrzebujemy... Gdyby tak po prostu zostawić tutaj granat? Naładowany oczywiście granat. Proszę, mamy technium. No voila, kolejna skrzynka zdobyta. Znaczy, może bardziej jej zawartość. Jakkolwiek byśmy tego nie określili. No i dobrze. Mamy klucz, możemy odblokować sobie przejście. A co mi tam? Zapiszę sobie. Niech będzie tym razem czwórka z Elro. No dobra. Okej, widzę tutaj hmm, przeciwnika strzelającego laserem. Ej, a gdyby tak właśnie naelektryzował rakietę? Muszę dobrze trafić. Tia. It ain't be easy, but I will try. Oh yeah! Dobrze. Bardzo dobrze nawet. Okej. Jest tutaj pewne ryzyko. Ale spokojnie. Nic się nam nie stanie w razie czego. Oj. Najpierw bym załatwił właśnie tych przeciwników. Tą samą metodą. Oj, może najpierw... Czy zdążę, czy zdążę? Niestety nie udało się, dobra. Yeah! Jestem zabójczo skuteczny. Ze mną lepiej nie zadzierać. Tesla byłby za niedumny. Bo wiecie, elektryczność, te sprawy. Dobra. Przede wszystkim dobrze trafić. Okej. Etap czysto platformówkowy, no właśnie.
Refleks. Tu się liczy koci refleks. Chyba tak się mówi koci refleks, czy może ewentualnie po prostu refleks kobry? Ech. Nie jest to takie proste, jak się wydaje. No oczywiście dam z siebie wszystko, jak to zawsze ze mną jest. Dobra. O, tak tutaj właśnie wycelować. Dobra. Jest! Udało się. Oho. To on mnie w jajo robi? Daj mi cegłę, wyjebie mu zaraz. O. To jest chyba niezniszczalne. Ale niekoniecznie. Gówno. Jak ja mam to odbić niby? A? A? I co? I nic. Dobra, klucz jednak daje radę. Kurna. Dobra, opuścił gardę w tamtym momencie. Troszeczkę mi się oberwało, ale chciałem strzelić na wprost, ale... Właśnie problem jest w tym, że nawet odbity pocisk może mi zadać obrażenia. I to jest właśnie przykład, no ale chcę mieć święty spokój po prostu. Dlatego właśnie oczyszczam sobie drogę. O skurwesyn. Okej, um... Trujący gaz. Kolejny tego typu strażnik. Który za cholerę nas nie przepuści. Trochę mi na rękę takie skakanie w ten sposób. Tego to bym po prostu pominął szczerze. O, proszę bardzo. Muszę sobie uzupełnić kwadraty. O Jezu, jak się zaraz puszę. Ja pierdzielę. Muszę naprawdę uważać. To nie są żarty. Chciałem to odbić, ale wyszło jak wyszło. Dobra. Kolejny bokser, tak nazywam tych przeciwników. Tutaj tlen się kończy szybciej niż pod wodą, więc Jednak warto uważać. Okej. Trochę niekonwencjonalna droga dostania się w dane miejsce. Overstun, oh yeah! Co to, co to może znaczyć? Stun to jest chyba ogłuszyć. Over to jest nad, ponad. Co to by było? Ponad ogłuszenie? Przegłuszenie? Nie wiem. Tak się teraz zacząłem zastanawiać. No tutaj widzę, że nie przejdziemy. Lita ściana. Warto było jednakże spróbować. A kogo my tu mamy? Hmm. No i jeszcze wiatr do tego. Okej. A nie, co to jest za postać? Wygląda trochę jak wampirzyca? Coś w ten deseń? Nie wiem. Wyżej już chyba się nie dostaniemy. Nie. Kurczę, przydałoby się uzupełnić teraz zdrowie. Hmm. Też kwadraty, bo musiałem oczywiście oberwać. Dobra. Kit z tym. Jeszcze to moje kozaczenie sprawiło, że oberwałem, więc... Okej, mamy tutaj taką sytuację. Da się to zabić. Nie jest to proste, bo wymaga sporej ilości bomb, ewentualnie rakiety elektrycznej. Możesz ty. No tak, chwilowa nieśmiertelność za krótko trwała. To są żarty, tak? Ej, przepraszam. Jezu, to wszystko pierdzieli. No niby radzi mi to odepchnąć, ale... A, czyżbym miał najpierw zebrać to? Usurper shot. Poczekajcie. Okej. Okay. <laughs> No tak. Przegrzewa się. A, to po prostu pokazuje, żeby użyć mocniejszego strzału, czyli w tym przypadku tego. I tak to, moi drodzy, działa! To jest ulepszenie, którego szukałem. Które, nie ukrywam, myślę, bardzo mi się przyda. Między innymi w Block Rock, gdzie jest jedna skrzynka, której jeszcze nie zdobyłem. To jest chyba ostatnia, jeśli się nie mylę. Tylko ona mi pozostała. O nie, znowu ta babka. No nie wierzę. Tu nic nie ma, dobra. Co tym razem wymyśliła?
Okej, spoko. O, jest zapis, jak miło. Na to szczerze mówiąc liczyłem. Zniknął. Tak po prostu sobie poszedł. No, um, ten, no, <laughs> nie będę kwestionował logiki tej gry. Uważam, że trzeba wypróbować to cudeńko. Ma krótki zasięg trochę, ale... Ale dużą moc. I to mi się podoba. No, pytanie, jak dużą? Bardzo dużą. <laughs> To mi się podoba. No patrzcie na to, to jest porządna giwera. No, oczywiście dużym minusem jest to, że no przegrzewa się dość szybko. Korzystać rozsądnie, no to jakoś da się radę. Ale co najważniejsze, pozwoli nam zdobyć skrzynki. Zapisywałem przed chwilą, ale niech już będzie. Hmm. Dobra, trzydzieści trzy procent. Przynajmniej póki co. No cóż, muszę sobie odblokować dalszą drogę. Skąd ten trujący dym? Hmm. No nie, no cudo po prostu. Machina mordu, bym powiedział. Muszę tak rozejrzeć, ale w sumie tutaj nie ma nic ciekawego. O, patrzcie, tam jest zablokowane. Ale myślę, że zaraz sobie odblokujemy drogę, bo tutaj coś niby jest. Ale pytanie, czy... Hmm, czy jest coś wartego uwagi? A, taki skrót, którego nie zauważyłem. Mój błąd, przyznaję. Kreatywne, to jest naprawdę kreatywne. <laughs> Oj, chciałem wymierzyć. Ale głupio.
Yeah. No to teraz... Hmm. Mam tak strzelić? Nie. Dobra, teraz jest. <laughs> Okej, to było dobre. Wykorzystaj zagrożenie do osiągnięcia swojego celu. <laughs> Nie mam pytań, ale jest kolejny surowiec do kolekcji. czterdzieści cztery procent. Według moich kalkulacji zostało nam pięć skrzynek. Mamy laboratorium, ale nie potrzebuję z niego korzystać, gdyż na razie mam się wystarczające jakby wyposażenie, w sensie ulepszenia w tym przypadku. No i proszę, to jest właśnie to, o czym mówiłem. Wow! Nie sądziłem, że to będzie takie coś jak jojo trochę, tak się będzie gibać. Okej, gdzie my jesteśmy? Czy jakiś hangar? Tyle widzę flagi, które są z naszej planety, co ciekawe. Widzę między innymi Stany Zjednoczone, Japonię, Wielką Brytanię, tam parę innych. Oczywiście standardowo szukałem Polski. W każdym razie. O, więc to takie coś. Okej. Obstawiałbym, że zbezcześcili ten okręt, ale nie uprzedzajmy faktu, to są tylko moje przypuszczenia. No, przypomina mi się Royal, który rozpaczał nad um, Transcendatorem. Tak to chyba przetłumaczyłem, jeśli się nie mylę. No to jest, widzę, dość podobne w założeniu przynajmniej. Czyli przedmiot święty zostaje zbezczeszczony, sprofanowany, no po prostu mniej więcej wiecie, o co chodzi. Taki jest nasz cel, po części przynajmniej.
Hmm, no nie wiem. Może gdyby to ten okręt... Chyba to jest okręt, tak przetłumaczyłem. Jak właśnie Mina nam pokazywała pierwszy tego typu obiekt sakralny, to tak przetłumaczyłem to na okręt, no bo przypomina statek właśnie. Jeśli to, to ma zasilanie, może moglibyśmy się nim stąd wydostać, czy coś takie moje insynuacje. No cóż, Ivory tutaj jest surowcem, powiedzmy, będący swego rodzaju odpowiednikiem złota za czasów kolonialnej Ameryki. Tak to określę. Ilu tu Indian zginęło przez te całe poszukiwanie złota? Znaczy, chyba tak to było mniej więcej. Jeśli się mylę, to możecie mnie poprawić. Ja nie jestem ekspertem od historii, tylko po prostu mówię taką, takie luźne nawiązanie. No tak, walka oczywiście. Wiem, że jesteś wkurzona. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Ja cię rozumiem. Not yet. W sumie może to nie jest zły pomysł, chociaż na razie ciężko jest ocenić potencjalne skutki poinformowania ludzi twojego ludu. O. Um, no ten, no. Hmm. Okej, jest tu skrzynka. Dobra. Kiedy mam jej użyć? Hmm. Nie, już chyba widzę, o co tu chodzi.
Chciałbym to upuścić, to chciałem, ale, ale nie tak. Nie to miałem na myśli przez upuścić. O! Może teraz się uda chociaż, no nie wiem. Chyba że po prostu mam to postawić tutaj, żeby doskoczyć. To jest aż tak proste? Zobaczmy. Prawie, żeby zadziałało. Hmm. Okej, albo to ja przekombinowałem jak zwykle, albo to jest nieco bardziej skomplikowane. Czekajcie, mam rakietę, można za jej pomocą się nieco wystrzelić. Um. <laughs> Haha, buja. Tak to się robi. Hmm. Jest jakiś komputer, widzę tutaj też to coś. Dobra, skorzystajmy z tego. Hmm, coś ze ścianą tu było. Nieprzypadkowo mi się wydaje. Hmm. Aha! Bingo! Hmm. To trzeba pewnie, jeśli dobrze pamiętam, bombą. Tak, dobra, pamiętałem tym razem. Okay, muszę się tutaj, widzę, przemieszczać przy pomocy tego czegoś, nie wiem jak to nawet nazwać. Jak to nazwać, ludzie? No jak nazwać taki obiekt, który dynda jak jakiś pompon czy coś w ten deseń? Jak to w ogóle nazwać? Nie mam bladego pojęcia, jak to określić, nazwać. Wiecie, o co mi chodzi. No po prostu nie mam bladego pojęcia. To jest jakieś dziwne coś, jakieś ustrojstwo. Oj, i teraz jeszcze nie trafiłem, no brawo ja. Okej, o Jezu, się, Jezusie. Litości. Ja, ja chcę żyć. A, teraz mam jeszcze skoczyć, no dobra. Na spokojnie. Da się radę. Zrzućmy bombę. Plan był dobry. Plan był niczego sobie. No tak, <laughs> okej, teraz trzeba uważać na skok. No tak pięknie. Ale udało się. Nie wiem, jak to nazwać. Może wy macie jakiś pomysł. Heister, ten Teges, no ten taki coś. Okej, kolejny komputer. Jak, jak prezentuje się mapa? W ten sposób. Hmm.
I tutaj nic. Kolejne... O, tutaj jest jeszcze jeden komputer. O, red, ile tekstu. O, jest Kemiko. Widzę tutaj nawiązanie do poprzedniego odcinka. Hmm. A co tutaj mamy? Star Wars. Przetłumaczenie to na gwiazdoglizna. Czy to był dobry wybór, to ciężko mi ocenić, tak szczerze. To można różnie oceniać. Jedni docenią taki pomysł, inni no będą narzekać, no wiadomo. Nie da się dogodzić każdemu. Dobra, chcę sobie odblokować drogę. Muszę to zrobić brutalnie. In the hard way. Hmm. Taka droga. <laughs> Hmm. Taki chujek słonia nos, wy skurwisyny. Ty. O, tutaj komputer, ale nie da się nic odczytać. Taka sytuacja. O nie! Skurwielu, paskudny. A masz. Aha, to mam sobie teraz tu bombę podłożyć, żeby móc skorzystać z tego. No i pyk. Poszło sprawnie. No chyba was Bóg opuścił, czy inna matka. No, przegrzało mi się <laughs> przyzwyczajenie do ogłuszacza, który nawala bez przerwy. No tak. No i, i pośpiech. Wybaczcie. Refleks. Okej, to było proste. Kolejne dwa komputery. Co do... Co? Drabina. No kurna. A ja się tak zdziwiłem. No drabina. Niesamowite. Pytanie, dokąd ta drabina prowadzi? Nie można tylko nie przeczytać to po lewo, jeżeli to po prawo, mniejsze. Można sobie skojarzyć fakty w razie czego.
Swoją drogą, propos agentów, to muszę przyznać, że przy-, tłumaczenie tekstów o agent-, agencie, agentce, nie wiadomo jaka, jakiej płci jest ta osoba, jeśli chodzi mi o Grey, no nie jest łatwe. Próbuję unikać formy osobowej, ale w przypadku zdania Agent Grey, no musiałem dać agent po prostu, takie jakby neutralne słowo. Aha, okej, czyli drabina to jest dalsza droga. Mhm. No, tutaj taka podpowiedź odnośnie tego z drabiną. No cóż. Okej, myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten oto odcinek. czterdzieści procent, nieźle nawet. Tak czy siak, serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Cześć!